Jeśli kiedykolwiek pojawiła Ci się myśl o podobnej treści jak ta w tytule lub kiedykolwiek byłeś ofiarą podobnego tekstu, to ten filmik jest dla Ciebie. Zapraszam do oglądania. Hejo, tu Dominika. Do nagrania tego filmu głównie zainspirował mnie jeden z moich widzów, który jest wyjątkowo pogodną osobą i dodatkowo tak też się ubiera. To znaczy bardzo lubi na przykład nosić kolorowe koszulki, tęczowe buty i tak dalej. I on sam twierdzi, że zupełnie nie ma nic do gejów, ale bardzo irytuje go, kiedy inne osoby zakładają, że to, że tak, a nie inaczej się ubiera, od razu oznacza, że on sam jest gejem. A no tak wcale nie jest w jego przypadku. Ja od zawsze ceniłam sobie komfort i nawet specjalnie ubrałam się dzisiaj do filmiku tak, po prostu w bluzę z kapturem, bo tak naprawdę bardzo często w ten właśnie sposób się ubieram. I według naszych kochanych stereotypów ubieram się totalnie niekobieco. No i tak, odkąd pamiętam, nie lubię różowego, w szafie mam tylko jedną torebkę, którą zakładam, którą noszę naprawdę na jakieś specjalne okazje. No i na dodatek na co dzień się nie maluję. I idąc tropem myślenia z początku tego filmu, ktoś mógłby na przykład pomyśleć, że jestem lesbijką. Albo po prostu skrytykowałby mnie, twierdząc, że co to za kobieta, jak ona się ubiera. Przecież kobieta powinna się ubierać tak, tak i tak. No ale właśnie, czy to, że ubieram się tak jak chcę, tak jak jest mi wygodnie, to oznacza, że nie mogę się utożsamiać z innymi kobietami, szczególnie kobietami hetero, bo właśnie z takimi się utożsamiam. I też, żeby nie było, ja nie mam nic zupełnie do lesbijek. Niestety tylko przytaczam tutaj stereotypy, które znane są każdemu z nas. Mi na pewno samej zdarza się używać słowa męski czy kobiecy i nawet takimi głupimi sformułowaniami sama przyczyniam się do szerzenia tych stereotypów, z którymi się totalnie nie zgadzam. Jeśli twoje zachowanie i twój sposób ubierania w żaden sposób nie krzywdzi innych, to nie pozbywaj się ich, bo one wyrażają ciebie, to jakim jesteś i naprawdę nie powinieneś tego od siebie odsuwać. Może być tak, że jesteś bardzo pozytywnym, pogodnym chłopakiem i również lubisz takie ubrania, ale na co dzień nosisz stonowane barwy, bo na przykład boisz się, że nie spodobasz się jakiejś dziewczynie. Ale nie przejmuj się tym, bo jeśli tylko będziesz pewny tego, kim jesteś i jaki jesteś, to na pewno znajdzie się ktoś, kto polubi ciebie właśnie za to, jaki jesteś. A wiem, że dla wielu osób sposób wyrażania siebie przez właśnie ubrania czy jakieś dodatki jest naprawdę istotny. Dlatego nie rezygnuj z tego, bo jeśli to tak faktycznie jest dla ciebie ważne, to znaczy, że jest w pewien sposób częścią ciebie. I jeśli się tego pozbędziesz, to czegoś będzie brakowało. To już w zasadzie wszystko, co chciałam powiedzieć w tym filmie. Być może znacie jakąś osobę, której ten filmik przydałby się w jakiś sposób, więc bardzo proszę o udostępnienie go właśnie tej osobie. I dziękuję za oglądanie. Koniecznie też podzielcie się waszymi opiniami na ten temat, może jakimiś waszymi doświadczeniami w komentarzach poniżej. Jeśli w jakikolwiek sposób chcecie mi pomóc, to serdecznie zachęcam Was do po prostu przejrzenia jakichś innych moich filmików, na przykład tych, które teraz Wam się pojawiają na ekranie. No dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już bardzo niedługo.